Mieliśmy przed dwoma dniami konferencję na ten temat w Sejmie, organizowanej przez grupę polityczną konserwatystów i reformatorów i przez PiS. I tam pan minister Naimski bardzo trafnie powiedział, że jak się czyta ten traktat, no to on jest anachroniczny w tym punkcie, że szczególnie w pierwszych jego paragrafach, no to jest jakby pakt o nieagresji. Polska i Niemcy zapewniają się nawzajem, że nie będą używać siły i tak dalej, i tak dalej. Więc w pewnym sensie, no, też jak przypomnimy sobie, w jakim kontekście ten układ był zawierany, zresztą opublikowane już zostały dokumenty, przynajmniej część dokumentów, jak się toczyły negocjacje, no, że to były przecież do 90 roku Niemcy nie uznawały naszej granicy za ostateczną. Potem w 90 roku, moim zdaniem to jest ważniejszy traktat, ten z 90 roku, no, uznania granicy. Jest bardzo ciekawa i interesująca różnica w interpretacji tego traktatu dotyczącego granicy między Polską a Niemcami, ponieważ Niemcy, Polacy uznają ten traktat za regulatywny, czyli że tylko jeszcze potwierdza, czy tam potwierdza już istniejącą granicę między Polską, natomiast Niemcy uważają, że to w zasadzie jest konstytutywne, to znaczy, że dopiero od 90 roku ta granica jest granicą potwierdzoną międzynarodowo. No co ma jakieś na przykład konsekwencje ciągle są, czy ludzi urodzonych w Polsce przed 90 rokiem, Niemców na przykład, czy niemieckiego pochodzenia, ale też wszystkich uznajemy za urodzonych za granicą, poza Niemcami czy w Niemczech. No, w niektórych landach uznaje się pod wpływem zresztą wypędzonych, że są urodzeni w Niemczech. W tym sensie ja urodziłem się pod Szczecinem, w związku z tym też się urodziłem w 53 roku, więc się urodziłem w Niemczech. Więc to pokazuje, to ma dalsze konsekwencje. No powiedzmy, że to był ten traktat graniczny, jak wiadomo, przyjęty jednak po pewnych trudnościach. Polska, potem były wątpliwości, jak wiadomo, nie wszystkie też Mitterrand czy Thatcher byli pełni sceptycyzmu co do zjednoczenia Niemiec, Polacy to popierali. Potem był okres taki który właśnie zaczyna się tym traktatem o dobrym sąsiedztwie, aż do prawdopodobnie do wojny w Iraku 2003 i naszego wejścia do 2004, gdzie trwa tak zwana wspólnota interesów ogłaszana przez ministra Skubiszewskiego jeszcze. I teraz tak, ten traktat jest jeszcze w innym sensie anachroniczny, o czym pan minister Naimski nie wspomniał, jak o tym wspominałem, mianowicie jak się czyta go dokładnie, to tam jest zapisane no, taki państwo biedak, prawda? To oczywiście te państwa nie mają do siebie zaufania, regulują stosunki graniczne, no ale też jest to traktat zapisany między państwem protektorem silnym i tym, które no, będzie się teraz reformowało, transformowało. Na przykład są tam takie zapisy, że Niemcy pomogą nam w reformie naszego systemu socjalnego. No, jak teraz jak OFE pan Rostowski reformował, to się nie zwracał do Niemiec, żeby... No i różne takie są, że na przykład służbę zdrowia będą nam pomagać. Więc on jest, po prostu ten traktat jest anachroniczny. W gruncie rzeczy należałoby zawrzeć nowy traktat. Do tego traktatu wtedy dołączono natychmiast pismo ministra Genschera, że nie reguluje spraw majątkowych. Pojawiła się ta niesymetria dotycząca mniejszości. I teraz też na dodatek to było tak, że no, przecież nie ma czasu, żeby o tym dokładnie mówić, ale to było też tak, że w pierwszych latach zaraz po zawarciu tego traktatu rzeczywiście niektóre przynajmniej landy podejmowały próby implementacji, no, prawda? To znaczy na przykład zorganizowaniu nauki języka polskiego jako ojczystego i tak dalej. Potem ten entuzjazm słabł coraz bardziej. Ostatnio to w ogóle, powiedziałbym, traktat prawie nie działał. Na przykład likwidowano polonistyki. Przez pewien czas na żadnym uniwersytecie w Berlinie nie było lektoratu nawet języka polskiego, tylko prywatny instytut uczył. W Bremie ja budowałem taką polonistykę, studia polskie zostały zamknięte w ramach reformy tam Uniwersytetu. Nikt się nawet nie zająknął. Ja mówiłem, że przecież jest traktat, prawda? Jest traktat, więc niezależnie od tego wewnątrz uniwersyteckich problemów, no to przecież ten traktat obowiązuje. On oczywiście nikt nigdy, żaden rektor uniwersytetu czy dziekan, prawda, nie uważał. Studentami kiedyś przerabiałem ten traktat i się studenci bardzo zdziwili, że w ogóle taki traktat istnieje. Na przykład według tego traktatu nie można zmieniać nazwisk lub imion osób pochodzących z Polski. Wiadomo, to była normalna praktyka w latach 80. Ja znam pewnego człowieka, miłego młodego pana, który miał Wojciech na imię, zmieniono mu jako dziecko, przyjechał z rodzicami imię na Adalbert czy Albert i teraz biedny walczy o odzyskanie swojego prawdziwego imienia, ale tego rodzaju praktyka, jedna z moich studentek powiedziała wtedy, że jeszcze w latach 90. były, mimo że traktat wszedł W życie, to jednak były stosowane. Teraz, jak Państwo wiedzą, no, uchwalono była teraz deklaracja Bundestagu i to było bardzo, muszę powiedzieć, no z jednej strony można powiedzieć, no, że uznać za bardzo pozytywny sygnał, że Bundestag na dwudziestolecie traktatu no, wygłasza taką deklarację, ale ja wiem, jak długo musiał się walczyć ze sobą Bundestag, żeby w tej deklaracji uznać, no, prawdę historyczną, którą nikt nie może podważyć, mianowicie, że do 40 roku istniała w Niemczech polska mniejszość, była prawnie uznana i że jej działacze głównie skończyli w obozach koncentracyjnych. I to, że Bundestag po 20 latach przyjaźni, że to w ogóle jakby wymaga jeszcze stwierdzenia. Oczywiście strona niemiecka nie zdobyła się na to, żeby uznać, że istnieje mniejszość polska i to ja bym powiedział tak, to, że w ogóle podjęto ten temat, to śmiem twierdzić, że to jest rezultat polityki 2005-2007 i często jest w tych negocjacjach, że się mówi, no musimy coś jednak tutaj zapisać, bo inaczej opozycja będzie miała amunicję do walki wyborczej, czyli tak naprawdę to jest obawa przed zmianą sytuacji politycznej w Polsce. I co zresztą jest... Także jest tam wiele... Teraz tak jak czytałem to, co uchwalono przy tym okrągłym stole, ja nie czytałem teraz tej umowy, którą podpisze Donald Tusk czy prezydent Komorowski o tych projektach wspólnych, ale jeżeli chodzi moim zdaniem o to, co uchwalono przy tym okrągłym stole, to raczej pogłębia asymetrię traktowania Polaków i Niemców, Niemców w Polsce i Polaków w Niemczech, bo tam na przykład się mówi o biurze i że się rozważy się, jak finansować ewentualnie Centrum Dokumentacji w Bochum. Oczywiście nie ma żadnej mowy o zwrocie majątku tych organizacji. Więc w tym sensie no naprawdę ten traktat był w wielu przypadkach martwy albo nie był zupełnie stosowany, ale teraz ja bym powiedział tak, on nie był stosowany, naprawdę wina leżała po polskiej stronie, bo polskie służby dyplomatyczne ani polscy się nie domagali. Ja byłem w paru takich na przykład na spotkaniu dotyczącym polonistyki na uniwersytetach i w zasadzie strona niemiecka przedstawia jakieś statystyki, Te statystyki były po prostu statystykami nieprawdziwymi, nie dlatego, że oni te statystyki fałszowali, ale po prostu spływały zbyt optymistyczne dane. Oni przedstawiali te optymistyczne dane na posiedzeniu wspólnej komisji rządowej polsko-niemieckiej. Polska strona, nie mająca najczęściej zielonego pojęcia, jak wygląda system uniwersytecki niemiecki, podpisywała protokół, tak? I tak to odbywało się do 2003-2004 roku, kiedy nastąpił gwałtowny kryzys w stosunkach polsko-niemieckich, a to była decyzja wysłania wojsk polskich do Iraku i poparcie Amerykanów. W tej chwili, jeszcze tylko jedno słowo, w tej chwili to w zasadzie jest tak, że to jest, myślę, że polska polityka jest taka, jaką Niemcy sobie wyobrażali, że ona być powinna. Tak? Przez te, powiedzmy, ten rok od 2004 do 2007, a może do 2010, bo jak długo żył prezydent Kaczyński, jeszcze był pewien element tutaj przeszkadzający w tym. Otóż na przykład no, ten artykuł w Gazecie Wyborczej pana Ochmana jest niezwykle ciekawy, bo on mówi tak tutaj. Polska popełniała przez lata błąd, bo postrzegała się jako przywódczynię nowych krajów Unii Europejskiej liderkę biedaków, którzy walczą o sprawiedliwość. Tak? To cała nasza polityka. A teraz następuje pochlebstwo. A przecież jesteście jednym z największych, najważniejszych państw Unii i powinniście rozmawiać z innymi ważnymi jak równymi sobie.
Zostawcie tych biedaków.
Tak? Czyli zostawcie tych biedaków, nie zajmujcie się tą Litwą. I zresztą to pan Sikorski dokładnie powiedział w tym artykule wtedy słynnym w Gazecie Wyborczej. I za chwilę pada jeszcze dalsze. Znaczenie Polski na unijnej scenie niesamowicie wzrosło. Nie tylko dlatego, że pojednała się z Niemcami, ale Polska okazała się świetnie zorientowana w polityce wschodniej. I następnie jest taki ciekawy fragment, on mówi, i to się teraz ciągle cytuje, bo już to parę razy słyszałem ze strony kolegów niemieckich, że takim dowodem jest to spotkanie też Sikorskiego i Ławrowa w Königsbergu, w Królewcu. I tutaj pada też znowu bardzo ciekawe, że tam Francuzi byli niezadowoleni, bo ich nie zaproszono, że teraz już nie ma miejsca dla Francuzów, tak? Że Francuzi jakby są wypychani, my będziemy tym ważniejszym partnerem niż ci Francuzi. Co znowu było, jak Państwo wiedzą, no, mówi się o tym, że dzisiaj że rządzi w Europie dyrektoriat, prawda? Pan Sarkozy z panią Merkel w Deauville i młodsze, mniejsze państwa się denerwują, ale był też taki podział, no troszeczkę, no niestety trzeba to powiedzieć, w strefy wpływu. Francuzi mają basen Morza Śródziemnego, Unia Śródziemnomorska. Niemcy rzeczywiście były naszym adwokatem, żeśmy wstąpili do Europy, ponieważ Były przekonane, że w ten sposób urośnie ich znaczenie w Europie. Tak? Na przykład znaczenie języka niemieckiego. Bardzo często się, teraz znowu się zaczyna o tym mówić, że to jest taki ważny język, że na przykład w Polsce jest to drugi język po angielskim, w związku z tym można walczyć na przykład o status języka niemieckiego, o poprawienie statusu niemieckiego w Unii Europejskiej. Więc to jest jakby taki, no, pojawia się też inny element w tym wszystkim, mianowicie, że się mówi, tutaj mówi tak, potrzeba przemiany mentalnej polskich samorządowców, którzy boją się nawiązywać kontakty z sąsiadami z Niemiec, bo a nuż dojdzie to do Warszawy i powiedzą, uprawiacie własną politykę zagraniczną. Więc to znowu jest taki, żeby bezpośrednio z tym Wrocławiem załatwiać sprawy albo ze Szczecinem, nie przez Warszawę, która... To jest oczywiście bardzo wielkie marzenie. Tutaj zresztą są dwa inne bardzo charakterystyczne tytuły w dzisiejszej Gazecie Wyborczej, mianowicie pan profesor, przepraszam, pan minister Bartoszewski, jest tak z rozpędu mówię, więcej przepraszania nie potrzebuję, mówi Władysław Bartoszewski. O tym też można by mówić trochę dużo, o tym micie przezwyciężonej przeszłości.